Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, standardowo z Maniusiem. Kolejny odcinek złomowy. Dzisiaj mam do wywiezienia takie cztery drzwi. O, Maniek się bawi. Takie cztery drzwi. Trochę to waży. Mam też alufelgi, które mi zostały po samochodzie, a że one są takie, powiem wam, ściochrane. To sobie je też wywiozę, bo jest dobra cena. I tu mam trochę złomu. Także przesegregujemy i jedziemy na złomowisko. Zobaczymy, co dzisiaj się uda zrobić. Także zapraszam Was do oglądania. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Standardowo jakieś garnki metalowe. Od razu wyjeżdżają. Maniek pilnuje. O, tu sobie to będziemy ustawiać. Później dopiero bramę otworzę. Tu mam te felgi aluminiowe. Jedną stalóweczkę. Tylko że felgi trzeba obrać z wentyli i wszystkich yy, odważników. Wtedy lepiej płacą, bo tak to odejmują, że wyciągamy od B M W. Wyciągamy dekielki, bo dekielki to są jeszcze do sprzedania. W całkiem niezłym stanie. Maniek tu mi pilnuje garażu, by nikt nie wchodził.
I co, trzeba poobcinać te wętle. Tu nie ma. Tu jest odważnik, tego trzeba zdjąć. Muszę iść po jakieś narzędzie. Poza tym nie ma, czyli jedna felga będzie gotowa. Dobra, muszę coś wziąć, żeby to zdjąć. I zdjęty. Bez młota to nie robota. Taki mały, podręczny, fajny. Że jedna felga gotowa. O, zaczyna kropić, no rewelacyjnie. Druga felga, dekielek, wentylek, czysto. Dwa odważniczki. Z zewnątrz nie ma, druga felga gotowa. I tak jeszcze dwie. A teraz jedziemy z drobnicą. Tu oczywiście te profile ciężkie. Maniek mnie pilnuje. Przy okazji pozdrawiam Kubę i Sylwestra. Wy tak fajnie też pokazujecie to wywózkę złomu i psiaki wasze. Że pozdrowienia dla was. Tu jeszcze ta gilotynka. Niepotrzebne mi to jest. Wylatuje to na złom. Widzieliście to w poprzednich odcinkach.
Tą drobnicę to to w woreczki pokładziemy. Będę nosił i nosił. To nie. Tu mamy jakąś drobnicę. Stare lewarki. Wszystko na złom idzie. No i powiem wam, że już waży swoje. Tu jeszcze tak. O matko, ta tarcza. Maniuś, odejdź. Maniuś, nie plątaj się pod nogami. O, swoje waży. Powiem wam, że niby tam się wydawało mało. Zobaczcie, ile już tego jest. Mnie się tylko zmieści do samochodu. Maniuś w cieniu. Teraz te rurki jeszcze. Krany zostają, bo jest mało. Ta beczka cała, te rurki wszystkie, to wszystko wyjeżdża. Dobra. Tyle tego się uzbierało. Dużo ze śmieci. Tu to wszystko jest ze śmieci. To, to, to. Felgi mi zostały. I te drzwi mi zostały stare. Reszta jest ze śmieci, także co? Ładujemy do samochodu. Fu, ale się zmęczyłem i lecimy na złomowisko. Drzwi i felgi załadowane. Najcięższe. Felgi na końcu, bo będę ważył je na małej wadze. Także bierzemy się za drobnicę, ale powiem wam, dużo miejsca nie zostało.
Auto załadowane. No jest pełne. A powiem wam, normalnie miałem przybliżenie zrobione na dwa razy, nawet nie widziałem. Także no jak jest nagrane, tak już jest nagrane. Nie będę tego wyciągał, powtarzał. Autko pełne. Dzisiaj jedzie sam złom, aluminium i kwasówka. Mosiądz zostaje, bo jeszcze nie ma tego tyle, żeby wywieźć. Także jedziemy ze złomem i widzimy się na miejscu.
No ja już jestem po ważeniu, po e, wyrzuceniu złomu. Alufelgi też zważyłem, było trzydzieści kilo po pięć pięćdziesiąt, złom po złotóweczce, bo miałem taki mieszany czterysta dwadzieścia pięć złotych. A się tu stóweczka schowała. Jest czterysta dwadzieścia pięć złotych. Dniówka jest, pasuje. I co? Pozostaje zbierać złom znowu. I widzimy się w kolejnych odcinkach złomowych. Subskrybujcie, lajkujcie, wiadomo, oglądajcie reklamy, bo to dzięki Wam i dla Was. Pamiętajcie, ten kanał się rozwija. A może coś przeznaczymy na schronisko dla zwierząt. No nic, zobaczymy. Trzymajcie się, do następnego. Hej!